Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku ogarniamy kolejny temat. Dziś Wam przedstawię moje narzędzie wielofunkcyjne od marki Dedra. Zaczynamy prezentację. Otwieramy skrzynię. No i mamy samą maszynkę plus akcesoria. Dziś Wam przedstawię, w jakim zestawie ta maszynka przyjeżdża, jak sobie zakupujemy samo body. Sami widzicie, jest to narzędzie wielofunkcyjne od marki Dedra o modelu DED7059. Bardzo małe i podręczne narzędzie. Jak widzicie, jego gabaryty są niewielkie. Mogę Wam powiedzieć tak wstępnie. Długości jakieś 28 cm, więc naprawdę niewiele, niewiele. W ręce bardzo dobrze leży. Z góry mamy włącznik i opcję montażu brzeszczotów. To teraz też Wam zaraz pokażę. Z tyłu wejście na baterię oczywiście. I od boku mamy regulację obrotów. Co do regulacji obrotów mamy bardzo płynną od 1 do szóstki, co nam daje od 0 do 21 tysięcy drgań na minutę, więc naprawdę spoko możemy sobie dopracować ilość drgań pod daną pracę. Narzędzie wielofunkcyjne wszędzie tam, gdzie dostęp innych narzędzi jest trudny. Mamy różne rodzaje brzeszczotów do różnych prac. Możemy naprawdę praktycznie wszystko tym robić po cięciu, w panelach, w drewnie, po skrobaniu laminatu jakichś starych farb. Dzięki skrobakom możemy używać jej jako oscylacyjnej, czyli możemy przyszlifować trudno dostępne miejsca i tak dalej, pocięcia płytek, nie płytek i tym podobnym, wycinanie fug i tym podobnym. Ja osobiście ostatnio wycinałem nawet, szykowałem pod stary, wycinałem stary parapet I montowałem nowy, więc naprawdę też mega mi się to przydało, ponieważ przy oknie trzeba było delikatnie przycinać, tak jak zazwyczaj się robi diaksem. Tutaj bezproblemowo zrobiłem to tym maleństwem, naprawdę wszystko fajnie wyszło. Kąt oscylacji maksymalny 3,2 stopnia. W zestawie mamy, jak zakupujemy samobody, w zestawie mamy trzy brzeszczoty, trzy rzeczy. Mamy głowicę trójkątną, bardzo fajna sprawa, dzięki niej możemy szlifować trudno dostępne miejsca. Mamy brzeszczot uniwersalny, który zaraz też przetestujemy, i mamy tak zwany skrobak. Skrobak, spoko sprawa, też naprawdę się przydaje. To by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o parametry techniczne. Może przejdźmy na jakieś testy, coś powłączajmy, zobaczycie, jak to działa. Lecimy z tematem. Dobra, mamy kamerę zmienioną, przygotowujemy się do prac. Może zaczniemy od jakiejś tam drobnej pracy, czyli od oscylacji. Pokażę Wam, jak się montuje. Mamy maszynkę, mamy ogóry, mamy wajchę, zobaczcie, którą trzeba zwolnić do samej góry. Pyk. I dzięki temu możemy nałożyć końcóweczkę. Potem zwalniamy ją, zamykamy i już mamy maszynkę zaciśniętą. Oczywiście jeżeli chodzi o brzeszczoty, jest tutaj zamontowany uchwyt uniwersalny, czyli możemy kupić od każdej innej marki po większości na naszym rynku, czy to Milwaukee, DeWalt, Bosch i tym podobne. Po prostu to jest taki chwyt uniwersalny. Dobra, mamy bateryjkę, może założymy sobie bateryjkę dwójeczkę, będzie maszynka o wiele, wiele lżejsza. Co będziemy szlifować? Nie wiem, mam na przykład panel PCV i próbujemy go przyszlifować. Zobaczymy, jak to będzie sobie dawać radę. Mamy poziom jedyneczkę. Wrzucimy na, przypuśćmy, trójeczkę. Jedziemy.
Jak widzieliście, zdziera, zdziera na trójeczce. Zobaczcie. Naprawdę spoko, nie ma z tym problemu. Szlifowałem już tym maleństwem przy schodach, przy tralkach i powiem Wam, że naprawdę trudno dostępnych miejscach jak najbardziej się sprawdza. No dobra, ale to nie będzie o szlifowaniu. Może zacznijmy coś o wycinaniu. Mamy brzeszczot uniwersalny. Założymy sobie i coś powycinamy. Jak już mamy PCV, to już zaczniemy wycinać w PCV. Może coś narysujemy, coś zaznaczymy. Jakiegoś kunta albo coś w tym stylu. Ostatnio wycinałem w panelach, ponieważ była taka potrzeba. Narysujemy jakiś kwadracik, przypuśćmy. I coś tam sobie wytniemy. Na przykład. Też pada na dworze, słyszę. Zmienimy kąta na 90 stopni, by było wygodniej. I zobaczymy, jak to sobie da radę. Może coś podłożymy pod spód, żeby nie przeciąć po raz kolejny stołu. Jedziemy. Jak widzieliście, wycięcie, nie ma problemu. Jest wycięte, jest wycięte. Fajnie to się sprawdza. Ale żeby nie było łatwo, mamy tutaj na przykład kawałek panela 8 mm twardego i spróbujemy sobie w tym wyciąć. Już nie będziemy rysować. Zobaczmy, jak to sobie poradzi.
Jak sami widzieliście, bez problemu na biegu trzecim. Teraz damy bieg maksymalny, zrobimy na 6. Czy będzie widać? Chyba będzie widać. Na szósteczce. Damy coś twardszego. Mamy płytę OSB 18 mm. Damy ją do kąta, do pionu. Będzie wygodniej ciąć. I zobaczymy, jak tym razem się sprawdzi. Jedziemy. Słyszycie od razu inny dźwięk. Jak sami słyszeliście, całkiem inny dźwięk. Maszyna zaczęła chodzić szybciej, płynniej. Nie było takich wibracji. Zobaczcie. Cięcie piękne, nie przypalone, czyli maszynka równomiernie wchodziła w materiał. Ale to jest płyta OSB. Zobaczymy, jak to będzie szło na sośnie. Na przykład mam tu kawałek sosenki dosyć grubej. Zobaczymy, czy tutaj nie będzie tego efektu palenia. Jak sami widzieliście, nawet precyzyjne cięcia. Czekajcie jeszcze chwilę. Nawet precyzyjne cięcia jesteśmy w stanie wykonać. Tam coś przydymiło, widziałem delikatnie, lecz no niestety sosna jest dosyć suchutka i coś tam miało pod wpływem przegrzania się zadymić, lecz naprawdę nie ma problemu, nie stoi w miejscu, nie blokuje, można naprawdę fajnie wycinać. Wytnę jeszcze kilka tych, tylko zmienię sobie kąt, ponieważ troszeczkę niewygodnie. Zobaczę jeszcze, jak to będzie przy kilku cięciach.
Kurde, naszykowałem ściski, mówię, trzeba będzie ściskać. Zobaczcie, jakie piękne cięcie wykonało. Nie ma z tym problemu, zobaczcie. Naprawdę sztosik. Ładnie to tnie. No cóż, sami widzieliście, że maszynka naprawdę daje radę. Nie ma z tym problemu. Użytkuję już ją spory czas. Zobaczmy jeszcze, jak stan baterii. Bateria pełna. Nic nie ubyło. Więc naprawdę sztosik. Jeżeli chodzi o dźwięk, naprawdę nie jest taki głośny, jak się weźmie ją na najwyższe obroty. Na niższych troszeczkę tak jakby nierówno chodziła. Troszeczkę bicie powstaje. Czuć bardziej pod ręką, ale przy najwyższych obrotach tego bicia już po prostu w rękach już nie czuć. No dobra, to by było na tyle. Czas na podsumowanie. Podsumowując, niewielkie urządzenie, a naprawdę wielka moc. Jest to narzędzie przeznaczone do wszystkich prac, gdzie naprawdę inne narzędzia nie mają dostępu. Wtedy wkracza ten sprzęt. Naprawdę bardzo wydajny. Co mi się podoba, uniwersalność końcówek. Dzięki temu możemy zakupić sobie jakie żywnie chcemy, bo większość brzeszczotów na naszym rynku właśnie pasuje. Płynna regulacja obrotów, spoko, w tym przedziale cenowym naprawdę duży plus, ponieważ nawet wyższe niektóre modele większych, bardzo bardziej znanych marek nie mają tej regulacji obrotów. Tutaj w niewielkich pieniądzach mamy płynną regulację. A dlaczego w niewielkich pieniądzach? Bo koszt takiego urządzenia samobody z trzema głowicami to koszt około 180 zł. Więc naprawdę niewielki koszt, niewielka waga, a mega, mega potencjał. Co jeszcze wspomnę? Czego mi tutaj brakuje, akurat to jest taki mały minus, to mogłoby być podświetlenie LED. Bardzo fajna sprawa w trudno dostępnych miejscach, tam gdzie jest troszeczkę ciemnawo, ta lampeczka by się przydała. Ale nie marudzę, bo coś za coś. Mamy tutaj płynną regulację obrotów, a nie mamy oświetlenia. Przeżyję to naprawdę spoko.
Jeżeli ktoś z Was posiada takie narzędzie, dajcie znać, jak u Was się sprawuje. U mnie jak na razie do tej pory jest spoko. Użytkuję już grubo ponad 4, prawie 5 miesięcy, więc naprawdę lekko nie ma. Naprawdę wydajna i pożyteczna maszynka. Oczywiście przypominam o łapeczkach w górę, o subskrypcji i o dzwoneczku, by byście byli na bieżąco. Nie zapomnijcie o moich grupach społecznościowych, jak i Instagramie. Wszystko będziecie mieli w opisie. To by było na tyle, a ja Wam jak zwykle życzę miłego wieczoru. Do następnego. Cześć!